Cześć i czołem, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku polecajek popkulturowych. No i jak zwykle, jak też już się w formacie tego filmu przyjęło, jeden komiks, jeden film, jeden serial i jedna gra. Biorąc pod uwagę, że od stycznia tego roku w nic nie grałam, to za chwilę chyba skończą mi się te gry, w które już grałam. W związku z tym gry może na razie wylecą z tego zestawienia, ale póki co mam Wam jeszcze przynajmniej jedną grę dzisiaj do polecenia, ale trzymając się tradycji kolejności, na początek komiks. Pojawiają się, Franciu, chcesz na kolana, to proszę, ale połóż się i nie przeszkadzaj. Pojawiają się moi ulubioni, ulubieni twórcy komiksu kryminalno-sensacyjnego. Mam tu na myśli scenarzystę Eda Brubakera i kolory, nie kolorystę, przepraszam, rysownika Seana Phillipsa, autorów świetnego Criminal, Reckless, no i przede wszystkim mojego ukochanego Zaćmienia, komiksu o złotej erze Hollywood. Tym razem wracają z gorączką historii o redaktorze w wydawnictwie, który leci do Francji na targi książki. W samolocie czyta maszynopis, w którym okazuje się, że czyta swój własny sen. Zastanawia się, jak to się stało, że pisarz ma podobny sen, bo przecież on nigdy o tym swoim śnie nikomu nie opowiadał, więc to niemożliwe, żeby tamten, tamten mógł znać jego sen. No i dociera do tej Francji taki dosyć rozstrojony nerwowo. Zaczyna się zastanawiać nad różnymi rzeczami, nad swoim życiem, którym jest taki dość rozczarowany. No wiecie, jak to facet w, w kryzysie wieku średniego. W koniec końców na te targi trochę idzie, trochę nie idzie, włóczy się po nocnym Paryżu. No i tak włócząc się po nocnym Paryżu widzi parę ubraną w maski, postanawia za nimi podążyć, podszywa się pod jednego z zaproszonych gości, no i tam zaczynają się dziać rzeczy. Stąd ta maska tutaj też na okładce. No i teraz tak, pod kątem obyczajowym jest to całkiem niezła historia rzeczywiście o facecie w kryzysie wieku średniego, który traci wiarę w to, co robi, traci wiarę w to, że coś osiągnął. Pod kątem metaforycznym jest to taka historia o tym, że każdy z nas nosi w sobie ukrytego potwora i ten potwór tylko czeka, żeby się ujawnić bo, bo jeżeli tylko dostanie taką możliwość, to to, to zrobi. Więc, więc pod tym kątem metaforyczno-obyczajowym jest to całkiem niezła historia. No ale jeżeli chodzi o te wątki kryminalno-sensacyjne, bo tutaj pod tym kątem też dzieje się dużo, no bo jak to u Brubakera i Phillipsa akcja ani na moment nie zwalnia. Tyle, że jak dla mnie to akurat w tej historii jest za dużo zbiegów okoliczności, bo on przypadkiem snuje się po tym Paryżu, przypadkiem widzi tę parę, przypadkiem dostaje się na ten bal maskowy, przypadkiem na balu kogoś poznaje, przypadkiem mu pomaga, przypadkiem, przypadkiem, przypadkiem prawie facet przesrał sobie życie. Bo w którymś momencie tam się dzieją takie rzeczy, że zaczynamy się zastanawiać, czy ten facet, który tyle lat na to wszystko pracował, w jedną noc wszystkiego nie, nie zmarnuje, nazwijmy to w ten sposób. Więc dla mnie jest tu za dużo przypadków. Jeżeli chodzi o warstwę graficzną, no to wiadomo, jak u Phillipsa, bardzo dużo gry światłocieniem, bardzo dużo kontrastujących ze sobą kolorów, czerwień, czerń. Jest to dobrze narysowana historia, tego Phillipsowi nigdy nie można było odmówić, że on świetnie rysuje, także, także jest tu co czytać i jest tu co oglądać, a na plus także to, że jest to taki nie dosyć, taki dosyć sobie cieniutki, jednotomowy album, w którym ta historia się po prostu zamyka i to jest, to jest wszystko. Był komiks, no to teraz przejdźmy do filmu. Wczoraj obejrzałam Lochy i Smoki. Pozwólcie, że nie będę tego tytułu wymawiać po angielsku, bo wymienię, wypowiedzenie słowa loch jest dla mnie za trudne. O ile słowo dragon umiem jeszcze wypowiedzieć, to słowo loch to po prostu jest dla mnie jakiś łamaniec językowy, więc pozostanę przy polskim tytule dla tego uniwersum, czyli Lochy i Smoki. Złodziejski honor, Chris Pine, Michelle Rodriguez, nie pamiętam jak się nazywał ten, ten aktor, który między innymi występował w Netflixowym serialu List do Króla. No i aktorka, która grała młodszą wersję Amy Adams w Ostrych Przedmiotach. No i teraz tak.
Jeżeli chodzi o Lochy i smoki, to ja miałam styczność z tym uniwersum tylko dawno, dawno, jakoś na początku lat dwutysięcznych, kiedy w telewizji, w telewizyjnej czwórce bodajże była jakaś ekranizacja telewizyjna Lochów i Smoków i ja się tam wtedy z tym zetknęłam. I pamiętam, że no pewnie błąd młodości, bo dzisiaj jakbym obejrzała, to bym stwierdziła, że ten film jest pewnie nieoglądalny, ale wtedy całkiem mi się podobał. Pamiętałam, że to tam jakieś elfy, jakieś fantazy. Zresztą no, nie możemy narzekać na nadmiar fantazy w ostatnich latach, w związku z czym na, na bezrybiu i rak ryba. No to myślę sobie, no, wleciała produkcja na jeden z portali streamingowych, no to siadam sobie i oglądam w sobotni wieczór. Nie jest to wybitne, ale jest zaskakująco dobre. No, mamy tych dobrych bohater-, dobrych aktorów, którzy to świetnie ciągną, bo jest też Hugh Grant w roli Złola, który po latach grania Amanta w komediach romantycznych, no, znalazł sobie tutaj jakąś tam swoją niszę i albo jest Liliputem w, w wersji Willy'ego Wonki z Timothym Chalamet, albo szarżuje właśnie jako taki złoczyńca kręcący wąsa właśnie w Lochach i Smokach. No, znalazł sobie Hugh Grant jakiś pomysł na siebie i fajnie. Więc mamy jeszcze tego Hugh Granta w roli Złola, więc aktorzy nam ciągną tę produkcję. Jest zaskakująco dobry humor I, i to taki humor bez pierdzenia i bez bekania i bez żegania, za co byłam bardzo wdzięczna. Jest historia bardzo typowa, no bo mamy tego złodzieja o złotym sercu, który bardzo kocha swoją córkę i chciałby do niej wrócić, bo narozrabiał. No i ten film jest posklejany z takich motywów, no bo mamy artefakt, który trzeba zrobić, więc mamy heist movie w pewnym momencie, tak, oni tam przygotowują skok stulecia, mamy też troszeczkę historię drogi, no bo ci nasi główni bohaterowie po ucieczce z więzienia oczywiście poruszają się, żeby skompletować drużynę. Więc jest ten film skomponowany, zlepiony z elementów, które doskonale znamy, ale przez to dobrze się czujemy, bo wiemy w miarę, co, co tam się będzie wydarzać i że nic nas nie zaskoczy. Chociaż są też elementy odbiegające od normy, no przynajmniej dla mnie, no bo ja nie znam tego uniwersum, tak jak powiedziałam, więc Kiedy pojawił się ten element smoki, tak, no bo lochy i smoki, i wyskoczył taki po prostu okropny, spasiony smok, który ledwo się ruszał. Nie jakiś tam, wiecie, piękny, patetyczny gad, tylko kulka na malutkich nóżkach, dosłownie jak mój kot, no to trudno mi było nie parsknąć śmiechem. Zatem dobry humor, wartka akcja, całkiem nieźle jest to posklejane. Jak na, nie wiem, ale ten film chyba nie, nie, nie dysponował jakimś wielkim budżetem. To miał zaskakujące, zaskakująco dobre efekty specjalne. Nie, nie czuło się tej sztuczności, tylko te krainy fantasy są, są naprawdę piękne i, i zarówno szerokie plany, jak i wnętrza. Czuje się to fantasy w tej historii fantasy i, i, i to jest fajne, że oni nam pokazują te przestrzenie, te zamki, te, te ulice, stroje. No, no jest, jest to, jest to fajne, jest to z pomysłem, jest to dowcipne. Dla mnie może mogłoby być trochę krótsze, bo wiem, że filmy hollywoodzkie coraz bardziej zmierzają w stronę jednak dwie godziny, dwie dziesięć, a nie półtorej, jak to było kiedyś. Więc dla mnie jest to może zdziebko za długie, ale to być może jest mój problem, bo ja po prostu ze względu na to, że jestem dosyć zmęczona, a czasami nawet przemęczona, to, to wolę krótsze, krótszą potrzebę skupiania uwagi niż, niż dłuższą. A ten film z kolei nie, nie interesował mnie aż tak mocno, że, że tą uwagę skupiało mi się łatwo, więc gdyby on miał półtorej godziny, to chyba podobałby mi się bardziej. Ale generalnie jestem na tak i wcale bym się nie obraziła, gdyby zrobili drugi, drugi film z tej serii z tymi samymi bohaterami. Zatem mamy komiks, mamy film, serial. Chciałabym Wam opowiedzieć o serialu, który obejrzałam już jakiś czas temu, ale jakoś tak nigdy na jego temat nie mówiłam. A myślę, że jest on naprawdę wart uwagi. Nie pamiętam, który to był rok, no ale może dwa tysiące dziewiąty? No mniejsza z tym. W każdym razie był pisarz, by, był, znaczy jest, bo ten, ten pisarz do dzisiaj żyje. Nazywa się Michael Peterson I tworzył historie sensacyjne, takie trochę kryminalno-szpiegowskie i bardzo, bardzo długo był znany jako właśnie pisarz, dopóki nie został znany z tego, że miał rozprawę sądową i został skazany za zabójstwo swojej żony, Kathleen Peterson, przy czym on cały czas twierdził, że jest niewinny i że jego żona Kathleen spadła ze schodów. Ani dla niego, ani dla niej nie było to pierwsze małżeństwo. Oboje mieli dzieci z poprzedniego małżeństwa i wszyscy razem w tym domu wspólnie mieszkali, w tym domu, w którym ona rzekomo z tych schodów spadła albo doszło do, do morderstwa. No i o sprawie Michaela Petersona, o jego rozprawie sądowej, o tym, jak potem apelował, był bardzo długi serial dokumentalny, zresztą świetny serial dokumentalny, bardzo Wam go polecam, jest dostępny na Netflixie, nazywa się Schody. I właśnie opowiada o, o sprawie Michaela Petersona i o śmierci Kathleen Peterson. Przez długie, długie lata, oni go tam z przerwami chyba kręcili dekadę, jak nie dłużej. No bo najpierw ta pierwsza sprawa, potem jakby drugi sezon, czy też kontynuację zrobiono właśnie z tej apelacji. I na podstawie historii Michaela i Kathleen Petersonów powstał serial o tym samym tytule, co serial dokumentalny, czyli właśnie Schody. No i Schody opowiadają o okręceniu schodów. Także taka trochę historia szkatułkowa, tak? Historia w historii. I postać Michaela Petersona, zresztą tutaj świetnie i niejednoznacznie, bo powiem Wam tylko, żeby za dużo tutaj nie spoilerować i nie zdradzać, że w toku śledztwa i w toku tej rozprawy to się okazało, że Michael Peterson to wcale nie był taką przyjemną osobą i, i, i wcale nie był taki krystaliczny, co wcale nie oznacza, że, że zabił swoją żonę, tak, bo tutaj ta historia jest bardzo niejednoznaczna i nigdy nie udowodniono, że Michael swoją żonę zabił. Zresztą udowodniono w toku drugiej rozprawy, że śledztwo popełniło bardzo dużo błędów. Między innymi technik kryminalistyczny był niestety, no nazywając rzeczy po imieniu, idiotą i przyczynił się do tego, że za kratkami siedziało, siedzieli po prostu niewinni ludzie i to, to, to zostało udowodnione, że on tam sobie interpretował dowody jak chciał.
Ale zatem Michaelem Petersonem gra, bardzo dobrze gra Michaela Petersona Colin Firth, niejednoznacznie, bardzo tak właśnie nie próbuje go wybielić w żaden sposób. Jego żonę, czyli Kathleen Peterson, gra bardzo dobrze Toni Collette, też świetna aktorka. Dalej wśród ich dzieci, no bo mamy tutaj jej dzieci z poprzedniego małżeństwa, jego syna i też dzieci, które on wychowuje, dwie, dwie siostry, które on wychowuje, a które, które wcale nie były jego córkami. Bardzo skomplikowana rodzina. Między innymi mamy tutaj Sansę Stark, czyli Sophie Turner też w jednej z ról. Serial jest o tyle dobrze zrobiony, że jest naprawdę niejednoznaczny, że patrzy na tę sprawę z różnych punktów widzenia i że pokazuje wszystkie trzy możliwości śmierci Kathleen. To znaczy widzimy śmierć Kathleen Peterson w wersji, kiedy ona rzeczywiście spada ze schodów i jak to mogło wyglądać. Widzimy śmierć Kathleen Peterson zamordowaną przez Michaela Petersona, jak to mogło wyglądać. I widzimy tak zwaną teorię sowy, czyli to, że Kathleen wystawia przed dom, no bo to jest chwilę przed Bożym Narodzeniem, więc ona decyduje się wystawić przed dom takie bożonarodzeniowe ozdoby. No i wtedy zostaje, zostaje zaatakowana przez ptaka, a że jest wtedy w domu sama, no to niestety nikt nie może jej pomóc, no i biedaczka się po prostu na tych schodach wykrwawia. I każda z tych teorii ma rację bytu, za każdą z tych teorii stoją pewne dowody, no bo z teorii sowy ludzie się rzeczywiście śmieją, ale nie wiem, czy tam gdzieś na podłodze, czy, czy na ubraniu Kathleen zostały, zostały znalezione ptasie, ptasie pióra rzeczywiście, no i oni tam te sowy dookoła, dookoła domu też, też mieli, to jest też udowodnione. No i ona ma na głowie rzeczywiście takie rany, które wyglądają jak, jak takie rozczapieżone, wiecie, kurze pazurki, czy też no i jakiegoś tam innego ptaka. Więc każda z tych teorii, nawet ta najbardziej zabawna, czyli teoria sowy, ma, ma jakieś tam, rac-, ma jakąś tam rację bytu i każda z tych teorii Została przez H B O wzięta pod uwagę, została przedstawiona. Wszystkie te trzy, wszystkie te trzy sposoby śmierci Catelyn no, są przejmujące, są pokazane w taki sposób, że no po prostu człowieka przechodzą ciarki. No nie jest to przyjemne, jak się na to patrzy, to ostrzegam. Ale nie jest też pokazane jakoś bardzo, bardzo brutalnie, tak to nie jest gore, no ale, no ale nie patrzy się na to przyjemnie, jak ta kobieta umiera. Relacje Petersona z rodziną, jego relacje z Katrin, jej relacje ze swoimi dziećmi, z jego dziećmi nie, nie są tu wybielane. O, mam z tym serialem taki problem, że jak z książkami, że dotyczy y, prawdziwych osób, dotyczy mm, prawdziwych relacji międzyludzkich i co, y, co więcej, większość z tych ludzi jeszcze dzisiaj żyje, więc niekoniecznie myśleli to, co pokazane w serialu, niekoniecznie mówili to, co powiedziane w serialu. I to takie bawienie się cudzym życiem, którego ja może nie do końca popieram. Niemniej serial jest bardzo dobry i, i generalnie bardzo żałuję, że przeszedł w Polsce bez takiego echa, bo, bo zasługiwał naprawdę na większą uwagę. No i koniec końców zajmijmy się grą. No i tutaj chciałam mówić o jednej grze w dwóch odsłonach, bo zdałam sobie sprawę, że po obejrzeniu Władcy Pierścieni, teraz ostatnio, kiedy się zakończył, że taką jestem wielką fanką Tolkiena, a nigdy Wam nie powiedziałam, że grałam i w Śródziemie Cień Wojny, i w Śródziemie Shadow of Mordor, tak, Shadow of War i Shadow of Mordor, czyli w Śródziemie Cień Mordoru. Bohaterem jest tutaj Talion, czyli gondorski żołnierz, który, na którego oczach orkowie mordują jego żonę i dziecko. No i tutaj Talion postanawia się zemścić i nawiązuje pewną relację z duchem Celebrimbora, który no też chce się zemścić, wiadomo, na, na Sauronie. No i tutaj obaj panowie obaj panowie wkraczają na ścieżkę zemsty. No i na tej ścieżce zemsty Między innymi mają taką umiejętność, że opanowują umysły orków. No i w drugim, w drugiej odsłonie gry mamy na przykład możliwość no, tworzyć te swoje orkowe armie, to znaczy już w pierwszym, w pierwszej części mieliśmy taką możliwość, no bo na tym też polegała ta gra, ale w dru- druga została poszerzona o to, że no, tworząc te nasze orkowe armie, możemy wybierać, kto będzie przywódcą, potem ci orkowie walczą między sobą o władzę, żeby zwrócić naszą uwagę, tak, żeby pan spojrzał na orka przychylnym okiem. I tam rzeczywiście ten mechanizm walki orków o naszą uwagę w tym, w tej drugiej odsłonie, no, no fajnie jest to zrobione. Tam został chyba wprowadzony jakiś system inteligencji, ale ja nie pamiętam, jak to się nazywało. W każdym razie było to coś nowatorskiego i rzeczywiście mocno to widać. Są w obu częściach bohaterowie, których znamy oczywiście z Władcy Pierścieni, no bo pojawiają się, pojawiają się i Galadriela, zresztą nawet mamy, mamy dodatek dotyczący elfki, która, która należy do armii Galadrieli. Pojawia się i Szeloba. Matko, jaka Szeloba w tej grze, to po prostu jaka jest piękna. Ja bym chciała Szelobę właśnie w takim wydaniu, tak? Szelobę od Saurona, nie, nie tą pajęczycę. Szeloba jest naprawdę no, kawał pięknej babki w tej grze. E, tak, więc jest to R P G w świecie Śródziemia, w którym głównie się nawalamy. Oczywiście no, są tam też różnego rodzaju inne questy, ale głównie się nawalamy, zbieramy armię i idziemy się bić z Sauronem. Ale grafika, nie wiem jak teraz by to wyglądało, no bo ja w te gry grałam, ja wiem, trzy cztery lata temu. Wtedy grafika bardzo mi się podobała. Ten świat Śródziemia był rzeczywiście piękny. Walka z orkami była zadowalająca, choć na początku, zanim nie dopakowałam sobie bohatera, trochę za trudna dla mnie, bo miałam wrażenie, że ledwo co się ruszyłam, to już nie żyję.
Spotykamy też różne rasy, bo no, spotykamy głównie orków, no bo tutaj to orkami próbujemy zawładnąć i orki między, orki nastawiamy na siebie nawzajem i, i tutaj z nimi mamy te główne interakcje, ale trafiamy też do ludzkich miast. O ile pamiętam, to był chyba kapitan Gondoru, w którymś, chyba w drugim, w drugiej odsłonie poznajemy takiego czarnoskórego kapitana Gondoru. Spotykamy właśnie tą elfkę, która jest w, to jest taka wersja Tauriel tylko z Lothlorien, taka y, wojowniczka Galadrieli, o, nazwijmy to tak, która zresztą potem dostaje własny dodatek. Także jeżeli ktoś lubi Śródziemie, jeżeli ktoś y, lubi R P G akcji, y, jeżeli ktoś lubi walkę na miecze y, i takie trochę systemy ustawiania wojska, decydowania, kto będzie naszym dowodzącym, czy już się bijemy, czy jeszcze nie, to generalnie historię Taliona i Celebrimbora no bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. A, a póki co ode mnie to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Cześć!